Sam gada, że Minecraft to gówno, a zarazem sam w niego gra. Coś w tym stylu.
No przyznam, że też tego nie rozumiem, że najwięcej on się czepia właśnie Minecrafta, a, a tylko promuje ludzi z Minecrafta.
No, ale chodzi też o to, że jak on coś robi, czy coś pokazuje, to tylko Minecraft, nic więcej.
No o tym mówię, że z jednej strony jedzie po Minecrafcie, z drugiej to promuje go.
A kto mu coś robi? Że nawet nie wiadomo, jak on ma na imię.
Ja go lubiłem do czasu.
Jan Kowalski. <laughs>
Ciotka Halinka. Już sam podziw dla niego za to, że chociaż już tak bardzo anonimowość, nie? Ten.
Ja tam wspomniałem, że jeśli ja miałbym coś nagrywać, to też jako anonimowo. Jako anonimowo, bo
No tak, ale zrób to tak jak Buraczek. On już tyle filmów wysłał, on tak długo istnieje, a dalej nikt nawet nie wie, jak on ma na imię.
No przecież Jezus, tyle procedur. Muszę sobie najpierw zrobić dobre podłoże do anonimowości na YouTubie.
zrób to tak jak Testowiron. Fakt faktem jego, wyś jego wyśledzili, nie?
O.
Ale no, koleś miał nieźle zrytą banię.
Do tej pory chyba wrzuca jakieś ścierwo, no nie?
I to ile ludzi się podszywa pod, pod niego. Znaczy nie podszywa, tylko kopiuje. Masakra.
O kim gadacie?
Testowiron.
Jest.
A, to dobrze. A co do Buraka, to uwierzcie mi, że to jest dla mnie kwestia kilku dni i mogę znać jego imię i nazwisko. Tylko jeszcze do, nie, tak bardzo mnie nie wkurzył, żebym to zrobił.
Ale po co?
Znaczy, no ja mam powody, jeżeli jeszcze...
I tak mu nic nie zrobisz, Sebastian.
Znaczy mi chodzi, żeby on się ode mnie odpieprzył, no nie? Jak nie przestanie się mnie czepiać, to zdobędę jego imię i nazwisko i będę przynajmniej miał możliwość się bronić.
A co ci doda na dłuższą metę?
No kurde, czytaj między wiersze.
Nie słuchasz, nie słuchasz.
No. <laughs>
No nie słucham, bo oglądam demotywatory.
Jak ktoś jest, jak ktoś jest anonimowy, to nie masz się jak bronić przed taką osobą.
Ty tylko gadasz?
On ci może, wiesz, robić z tobą co chce, a ty nawet nie wiesz, do kogo wysłać. No, nie trzeba tego komentować nawet, wiadomo o co chodzi.
Przecież kiedyś...
Okej, bijemy ich?
Przecież kiedyś mi nawet, ty mi nawet o tym pisałeś.
Go, go, go.
Nie, bo ze strony, bo ze strony Buraka to jest taka um, niesprawiedliwa zagrywka, że on potrafi zaatakować kogoś, które jest dane, albo przynajmniej imię i nazwisko powszechnie znane, a on się ukrywa pod maską.
Pamiętasz?
No i zresztą to jest internet.
On. Tak między nami, to właśnie od niego dostałem ten, ten filmik z szantażem.
Kurde.
Z czym?
No, zszantażował mnie. Nie tylko mnie zresztą.
A.
No tak. Dwudziestominutowy filmik nagrał na mnie. Wykorzystywał tam materiały, które mu ta Magda wysłała, dlatego też jej nie lubię. Bo zmontowali razem taki filmik, że mógłbym z pracy wylecieć. I to wszystko kłamliwe, takie wyrwane z kontekstu i tak połączone w całość, że no.
Ale
<laughs>
No w tym...
co on miał na celu w tym? Jak ma swoje, swoje tam zarobki jakieś, nie, nie jest, nie pracuje pod kimś, tylko...
On, znaczy on zażądał, żebym usunął film o nim i o Roku. Powiedział, że jak tego nie zrobię, to on przygotuje takie materiały na mnie, że z pracy wylecę, no nie?
Ale co, co, ale kurde, po co mu to było, że on nie jest taką jakąś osobowością, która właśnie bierze te zyski i które...
I zaczął mi tam grozić. Ale on chce, nie, nie, bo ty, ja z nim dużo rozmawiałem. Chodzi o to, że on chce, żeby wszyscy youtuberzy się przed nim spowiadali. Nawet Rok pisze mu ile, miesięcznie raporty mu Rok składa, ile zarabia. Wszyscy ci czołowi, którzy nie, wszyscy ci, którzy mają z nim kontakt i z którymi on cokolwiek nagrywa, skład, nie, no mówię, składają mu miesięczne raporty ze swoich zarobków.
Bo wszyscy się go boją.
I on wszystko wie, kto ile zarabia i tak dalej. I on o wszystkich haki zbiera. Zauważcie, że on kiedyś kręcił filmik o Roku, jechał po Roku i tak dalej. Rok w życiu o nim złego słowa nie powiedział, bo Rok też się go boi.
E, ja widziałem jakąś właśnie rozmowę ich dwojga, jak właśnie Buraczek
Ta, to jest stara, stara rozmowa. To można znaleźć.
Buraczek tam właśnie mu wy, wyrzuca, a Rok tylko przytakiwał.
Tak, bo tam bo on ma na wszystkich haki.
Ale to...
Chodzi o to, że ja nie zajmuję. On, nie wiem, jaką on ma pracę, znaczy wiem, czym on się zajmuje, ale to też jest takie powtarzane po kimś, więc nie będę tego dalej powtarzał, bo może to nie jest prawda. Ale to, że on ma dużo wolnego czasu i on jedyne co robi, to właśnie siedzi i szuka na kogoś haków. On mi pokazywał, jakie materiały na mnie pozbierał, no nie? I naprawdę byłem w szoku, że mu się chciało tak głęboko grzebać. Jakieś moje zdjęcia sprzed dziesięciu lat, jakieś tam, gdzie się opalałem gdzieś i tak dalej. No wszystko, co tylko mógł, to powyciągał i żeby tylko ten.
No Sebastian wiadomo, na plaży nudystów, ale to tak mniejsze.
I się tam śmiać? Nie, ale chodzi o to, że naprawdę takie głupie rzeczy wynajduje i naprawdę byłem wkurzony, ponieważ, ponieważ w tym filmiku tam twierdził, że ja kupiłem tą moją posa- tą pracę, którą mam, to że ja sobie kupiłem. Tak samo jak kupiłem sobie wyższe wykształcenie i on mówi, że ma na to dowody i że on te dowody przedstawi mojej firmie. I tak z jednej strony myślę sobie, no co za idiota, przecież ja mówiłem wiele razy, że nie mam wyższego wykształcenia, więc co on mi pieprzy, że ja kupiłem wyższe wykształcenie, skoro ja go nie mam. Tak samo jak ja mogłem kupić posadę w mojej firmie, to jest międzynarodowa firma, ja nikogo tam nie znałem i tak dalej. On twierdzi, że ja tam kupiłem sobie tą posadę. Tylko że ja mimo wszystko uległem i skasowałem tamte filmy, bo czy one są na prywatnym, już nie pamiętam, albo prywatne, albo skasowane. Dlatego, że czasami ktoś narobi ci smrodu i pomimo tego, że jesteś niewinny, to sam ten smród pozostaje. Jak on by to wysłał do mojego szefa wszystko, zanim by się ta sprawa wyjaśniła i tak dalej, to pozostałby jakiś niesmak. I wtedy uległem, ale teraz jakby zrobił to jeszcze raz, to tak mówię, to ja się wtedy postaram, żeby zdobyć jego imię i nazwisko, ja zwyczajnie sprawę na policję zgłoszę. Dlatego, że bo to jest zwykłe szantażowanie. Jeżeli czegoś nie zrobisz, to ja zrobię to i to. To jest szantaż.
Kurde, no przeraża mnie to trochę.
I dlatego też mówię, wkurzyłem się.
Trzyma cały polski YouTube w garści.
Ja tam na przykład dużo wiem, bo mi tam Sebastian jeszcze pisał za swoich czasów.
Ale no tacy...
Ty byłeś na bieżąco, więc wiesz, że teraz nie zmyślam, no nie? Bo ja ci na, na bieżąco kiedyś mówię.
No ja wiem, wiem, był na bieżąco.
Tacy, tacy randomowi youtuberzy, no naprawdę mogą mieć kłopot z takim kimś.
Tak, bo z tego co ja się orientuję, to on, on y, kilka stron internetowych o grach komputerowych ma. Na przykład takie gram kropka p l czy coś. Nie wiem, czy on nie jest właścicielem, powiem szczerze. Bo on, z tego co wiem, to ma kilka właśnie.
Albo współwłaścicielem.
E, tak, dokładnie, bo wiem, że on ma kilka stron dotyczących gier komputerowych i że on ma bardzo duże kontakty, jeżeli chodzi o ogólnie o gry. I wszyscy ci gameplayerzy, wiecie dlaczego się go słuchają? Ponieważ od, od tego, od Buraka zależy, kto będzie mógł nagrywać filmiki z gier, a kto nie. Nie, nie ze wszystkich, ale jest bardzo wielu. I na przykład, yy, dajmy na to Magda nagrywa jakieś tam filmiki i ona mi sama mówiła, że ona, że ona nie będzie walczyła z Burakiem, bo, bo może zapomnieć o nagrywaniu filmików innych niż z Minecrafta. I tak wielu, tak samo pewnie Rock ma, tak samo Marojo. Bo oni, żeby nagrywać filmiki z gier, trzeba mieć pozwolenie od producenta i on te pozwolenia rozdaje tym, którym chce.
Ale patrz, jak taki duży youtuber, po, który ma ponad sto tysięcy widzów, nic nie może zrobić, a co ma zrobić taki mały, którego się czepi, który ma tylko tysiąc?
Tylko, nie no, zależy jakie materiały wrzucasz.
To taki, który ma tysiąc, to już zaraz jest na odlocie.
Zależy jakie materiały, mówię o tych, o co gry komp- On takich małych to się nie czepia, bo ma ich w dupie, no nie?
Wiesz, no...
Dokładnie.
Ale jak ktoś, jak ktoś, ktoś ma dużo widzów i to on się wtedy zaczyna taką osobą interesować. I tak mówię, on ich trzyma w garści, on, on chce mieć, on sam mi to mówił przecież, że ta taka YouTube'owa mafia, jak to Agnieszka nazywa, on sam mi o tym opowiada, że te i te osoby mu się spowiadają z tego, jakie mają zarobki, jakie mają, ile mają właśnie, no, no, no wszystko. A szkoda gadać. Bo on, on się na mnie wkurzył o to, że jakiś czas temu Jakiś czas temu ja wypromowałem taką, taką dziewczynę na tym, na YouTubie, ona ma teraz jakieś właśnie dwadzieścia tysięcy widzów i ona, on, on ją polecił, nagrał z nią wspólny filmik i tak dalej, a potem wiem, że ktoś ją oskarżył o kradzież tam, to o tą szantę chodziło, ktoś ją oskarżył o, o to, że kopiuje czyjeś tam mapy, że kradnie projekty, nie wiadomo co, a ja wtedy z nią grałem w tego Minecrafta, ja wiem, że ona sama te wszystkie budowle robiła. I ja mu tłumaczyłem, słuchaj, ja byłem z nią, grałem razem z nią i wiem, że ona sama to budowała. A ten mnie wyzywa tam od idiotów i żebym mu dowody jakieś przedstawił. No i powiedziałem mu, no i wtedy też mu trochę po nim, po nim pojechałem, no i się wkurzył. Jak to? Masz pięć tysięcy widzów, a jestem wielki burak, jakim cudem tak po mnie, jakim prawem po mnie jedziesz? I wtedy sobie u niego nagrabiłem i od tamtej pory zaczął zbierać właśnie na mnie jakieś tam materiały, wszystko, wszystko co tylko mógł. To, ja mówię, o niektórych rzeczach ja zwyczajnie nie mówię w tym w filmach. Tutaj mogę sobie na to pozwolić, prawda? Rozmawiam sobie z kolegami i mogę mówić na jaki temat chcę, bo to już by było zupełnie przegięcie, gdybym ja nie mógł w wolnym kraju rozmawiać na takie dowolne tematy, no nie?
Ale jak ja bym...
Bo on ogólnie, nie wiadomo, dużo osób nie wie, bo on się kryje i on w sumie kontroluje cały YouTube.
Tak, no ale właśnie mówię, mówię dlaczego on kontroluje, dlatego, że on ma, on rozdaje jakby te pozwolenia, kto co może nagrywać, bo tak mówię, jak na przykład teraz sobie wrzucicie jakiś filmik, powiedzmy, nie wiem, z Wiedźmina, no to teraz dostaniecie zgłoszenie, że nie macie prawa do tego Wiedźmina, o ile pogadacie z Burakiem.
Z, z let's playami.
No nie?
Ale to, to tak do końca nie jest, znaczy jeśli chodzi o prawa autorskie, tak?
Znaczy chodzi o, tak, nie no, o prawa autorskie do, do wrzucania filmów z gier.
Sam YouTube do samych filmów się nie czepia, aczkolwiek jak wypatrzę jakąś ścieżkę ten audio, audiowizualną czy jakąś taką, to może się czepiać.
Nie, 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 nie mówię o tym, że YouTube się, że się czepia, tylko nagle dostaniesz zgłoszenie od właściciela tej gry, od, te, od właściciela praw autorskich.
A, no to tak.
I właśnie nie mówię, już on, już on się o to... Post... Ja nie wiem, ile w tym prawdy, on mi sam tak mówił, no nie, że tak to wygląda, co mi też mówiła Szante, bo ona miała z nim bardzo dobry kontakt i yy, wiem, że on, bo on też mieszka w Warszawie, ona mi opowiadała, jaki on to ma, że ma jeszcze jakąś firmę w Chinach i cholera wie co jeszcze. Też nie wiem, czy ona...
Kasy jak lodu.
Tak, ale też nie wiem, ile w tym prawdy, bo to mówię, to akurat ja, ja wiem, część rzeczy wiem bezpośrednio od niego, a część wiem od osoby, z którą z nim rozmawiała, no nie. I też, też mi Szante mówiła, że Magda też jej się, że Magda też twierdzi, że ona na przykład nienawidzi zarówno Roka, jak i tego, jak i Buraka, ale nie będzie z nimi darła kotów, dlatego że, że ona zwyczajnie chce pozostać na YouTubie, no nie? I nie będzie sobie kłopotów robiła. No różnie to bywa, a tam, ale też nie chcę mówić o kimś, bo ja, ja Roka, znaczy ja tego, ja Buraka bardzo lubiłem, bo tak mówię, on fajnie opowiada, ciekawa to jest osoba jakaś, ciekawa jakaś tam postać. I do czasu, aż nie dostałem od niego, tak mówię, tego, tego, to był tak, najpierw kilka maili pisaliśmy, znaczy to były wiadomości na YouTubie, a zaczęło się, problemy z nim się zaczęły wtedy, gdy mi wysłał ten dwudziestominutowy filmik. To był filmik y, prywatny, on mnie dodał, że byłem jedyną osobą, która mogła go oglądać. I właśnie pamiętacie, że napisał jakiś taki komentarz, że wysłał Sebastianowi odpowiedź wideo, którą opublikuję, coś tam jak, jak, ja, nie, jak ja czegoś tam nie zrobię. I to był właśnie ten filmik z, z szantażem, gdzie on tam miał zmontowany taki materiał, który mógł mi zaszkodzić. I też niektórzy mówią, a to pokaż dowody, pokaż dowody. No jakie ja dowody mogę pokazać? Wszystko mi udowodnią, że to było zmontowane przeze mnie w razie czego. Ale swoją drogą to też, tylko ostatnie zdanie jeszcze, ale też mi się wydaje, że on się trochę wystraszył, bo jak ja nagrałem ten swój filmik jako odpowiedź wtedy, to powiedziałem, że jestem szantażowany i jakieś tam groźby w kierunku do mojej, do mojej rodziny i może on też się wystraszył, że faktycznie, bo mi powiedział w tym filmiku, że mogę iść na policję, nie ma problemu, on sobie z tym poradzi, no nie? Ale mi wszystko wydaje mi się, że jak powiedziałem o tym, że, że jestem szantażowany, to on się trochę wystraszył, dlatego że na przykład nakręciłem jeszcze kilka innych takich troszkę kontrowersyjnych filmików, ale on się odczepił. A mówił mi, że jak jeszcze raz coś takiego zrobię, to, to on wróci z tym materiałem. No zobaczymy, jak zareaguje.
Sebastian, wiesz co? W sumie on nawet nie musi mieć dużo wolnego czasu, nawet nie musi sam tego szukać. Że on może komuś zapłacić sam i poszuka.
Nie, nie, bo on by się bał, że ten ktoś go tam, wiesz, potem sprzeda, że tak powiem, on sam się takimi rzeczami pewnie zajmuje.
Jak każdy się, jak każdego się boi.
Gramy jeszcze raz?
Przecież w tych czasach pieniądz gra dużą rolę.
Ja mogę grać.
Rankeda czy normala?
Obojętnie.
To Rankeda będzie więcej emocji.
No spoko.
I dla taka wiadomość, a dla ciebie, Andrzej, nie lamiłem tą Aszką. Nawet dobrze mi szło.
Wiesz to o tym, że on ma jakąś tam firmę w Chinach i tak dalej, to on może każdemu opowiadać, kim on to kurwa nie jest. I tak
No i tak
Ale wiesz co?
później.
nie wiadomo, kim jest, bo w sumie nieliczne osoby
No ale
Ale nie, nie.
wiedzą.
on chodzi o to, że on właśnie tą swoją anonimowość to dobrze, dobrze to wszystko zaplanował.
Tak, ale mówię, ale dlaczego on takie coś zaplanował? No to jest, miał, miał powody, jak ktoś, tak mówię, no okej, mogę zrozumieć, że niektórzy nie chcą być rozpoznawani, ale powiedzmy tak, że w większości przypadków to nie chcesz być rozpoznawany dlatego, że masz coś na sumieniu.
Bo aktualnie na YouTube nie...
Zależy jaką masz sławę, nie?
Mhm.
Czy jak na przykład, nie wiem, jakiś, nie wiem, Ray William Johnson jest rozpoznawalny i tak dalej, to ile ludzi go musi zaczepiać na ulicy.
No on jest jak normalny aktor. Tak jakbyś spotkał Toma Cruise'a czy kogokolwiek innego, tak samo on.
No tak.
Tak mówię, ja mam marne trzydzieści tysięcy widzów, a mnie często rozpoznają, to co oni dopiero muszą przeżywać.
Nawet przecież
Nie wiem czemu, ale na przykład podobno w Amerykań... na amerykańskim YouTubie i tak dalej, i tak dalej, to w ogóle tam nie ma takiego czegoś. Bo tutaj na przykład co powiesz, może być zaraz wykorzystane przeciwko tobie na polskim YouTubie.
Tam jest to samo.
No tak, tylko tam tego aż tak bardzo nie widać jak tutaj.
Sekunda, sekunda.